Nie zmienię po prostu. Prędzej umrę i będę po prostu taką gorączką. Ale wiem, słuchajcie, tak jak teraz ten program do mnie przemawia, że te moje wady charakteru, czyli ta nietolerancja, lenistwo, ten egoizm, myślenie o sobie, to nie jest tak, że jakbym tego nie miał, to już bym był wspaniały. Nie, jak ja bym tego nie miał, to by może i tej grupy tu nie było, wiecie? Tak wam powiem z ręką na sercu, nie? Wielu ludziom bym nie pomógł, nie? Bo niektórzy mnie nienawidzą, ale niektórzy się mnie boją, nie? A jeszcze inni szanują, nie? I tak to działa, nie? I ja dzisiaj wiem, że może ta moja partnerka jest właśnie ze mną.